Cześć! Witaj w klubie Krav Maga SAGOT. Cieszymy się, że dołączyłeś do naszej społeczności. Przed Tobą wyjątkowa przygoda. Nauczysz się skutecznej samoobrony, poprawisz kondycję i zyskasz pewność siebie. Gotowy? No to zaczynamy. Krav Maga to praktyczna samoobrona. Uczymy się reagować w sytuacjach zagrożenia, ale także rozwijamy siłę i wytrzymałość. To nie tylko techniki walki, to również budowanie pewności siebie, szybkości reakcji i umiejętności radzenia sobie z stresem. Nie musisz mieć doświadczenia ani świetnej formy. Każdy zaczyna od podstaw. Najważniejsze? Zaangażowanie i chęć do nauki. W Krav Maga SAGOT tworzymy zgraną społeczność, w której wspieramy się nawzajem i rozwijamy swoje umiejętności. Aby treningi były efektywne i bezpieczne, obowiązują u nas proste zasady. Szanuj partnerów i instruktorów. Trenuj regularnie i dawaj z siebie wszystko. Buduj umiejętności krok po kroku. Liczy się konsekwencja, nie szybkość. Początki bywają wymagające, ale pamiętaj, że każdy, kto dziś trenuje zaawansowane techniki, kiedyś zaczynał od zera. Najważniejsza jest regularność i pozytywne nastawienie. To co? Gotowy na pierwszy trening? Daj z siebie wszystko, a efekty Cię zaskoczą. Do zobaczenia na sali.